Nawrocki, kandydat PiSu na e, prezydenta Polski, jakkolwiek chujowo by to nie brzmiało, latał do Moskwy zeznawać jako agent rosyjski z czasów, kiedy był <clears throat> dygnitarzem i okupowali e, Muzeum Powstania Warszawskiego. Latał tam i denuncjował, donosił wszystko to, co mógł robić zwykły agent rosyjski, czy szpiegował na rzecz Rosji. Dzisiaj to wyszło. On się tłumaczył, tam jeździł walczyć o Polskę. Jakieś głupoty, jakieś farmazony totalne. Jedyny reset taki prawidłowy zrobił stosunków to był jedyny premier Tusk, który spowodował, że Putin był w końcu normalny. No ale potem PiS spowodował to, co zrobił, że znów zepsuł relacje z Rosją i z powodu PiSu a Rosja zaatakowała Ukrainę. A teraz, kiedy jest już Putin zły, to Putin, to PiS chce z nimi resetu. Nie wtedy, kiedy był dobry. To są tacy ludzie, wszystko na odwrót robią. Każdy głosuje na PiS, jest zdrajcą Polski, powinien być, jak to mówił poseł Broniewski, kula w łeb. Pozdrawiam.